Witajcie na kanale polecamy. Dziś chcemy Wam polecić pewien serial, którym jest Locke i Key. Gdy ojciec trójki rodzeństwa zostaje zabity, dzieci trafiają do domu pełnego kluczy zmieniających rzeczywistość. Trójka rodzeństwa Locke razem z matką przeprowadzają się do rodzinnego domu, KeyHouse, pełnego magicznych kluczy, które mogą być powiązane z tajemniczym morderstwem ojca. Gdy tylko rodzina zaczyna odkrywać kolejne klucze i ich unikalne moce, budzi się tajemniczy demon, który nie powstrzyma się przed ich kradzieżą. Locke i Key, od Carltona Cuse'a, Zagubieni, Bates Motel i Meredith Averill, Nawiedzony dom na wzgórzu, jest historią o miłości, stracie i silnych więziach, które definiują rodzinę. Oczywiście niektóre seriale są z Netflixa. Życzymy miłego oglądania, polecamy. Jeżeli Ci się spodobał odcinek, kliknij subskrybuj. Zostaw komentarz i łapkę w górę. Pomożesz nam w ten sposób rozwijać kanał. Kliknij dzwoneczek, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o nowych filmach.